Witajcie w Krainie Składów! Chciałabym poruszyć temat celulitu i rozstępów. Porozmawiamy o tym, jak powstają, co to w ogóle jest, jak sobie z nimi poradzić, jakie są najczęstsze błędy w ich pielęgnacji i tak dalej. Na wstępie też zaznaczę, że nie uważam celulitu ani rozstępów za coś złego. Moim zdaniem to aż dziwne, że jako społeczeństwo uznajemy za wady coś, co ma prawie każdy. Ale z drugiej strony każdy ma prawo robić ze swoim ciałem, co mu się podoba. Jestem od tego, żeby pomóc, a nie robić coaching pierdololo. Więc do rzeczy! Co to jest celulit i jak powstaje? Celulit to, mówiąc skrótowo, nierównomiernie rozmieszczona tkanka tłuszczowa. Skóra może mieć przy tym wiele zagłębień, wałeczków itd. Często nazywa się go skórką pomarańczową. Na jego powstawanie wpływ ma bardzo wiele czynników. Ale przede wszystkim są to geny, hormony, dieta, aktywność fizyczna czy to, ile pijemy wody. I wbrew pozorom celulit prędzej pojawi się u osoby, która pije jej za mało. Tak więc to niekoniecznie wina wagi, bo może wystąpić nawet u bardzo szczupłych osób. Jeszcze taka ciekawostka, że wpływ może mieć również ciepło, nadmierne opalanie, zbyt gorące kąpiele i tak dalej. A to dlatego, że wpływają na krążenie. Celulit może mieć też różne stopnie czy etapy, ale nie są one istotne w tym materiale. Celulit a celulitis. Mylenie tych dwóch słów jest niesamowicie popularne, a to totalnie coś innego. Jak już sobie powiedzieliśmy, celulit to nierównomiernie rozmieszczona tkanka tłuszczowa. Natomiast celulitis to zapalenie tkanki łącznej i jest chorobą wywoływaną przez bakterie. Celulitis może pojawić się na przykład po ugryzieniu przez psa, po oparzeniu czy źle wykonanym tatuażu. Objawia się najczęściej sporym zaczerwienieniem i bolesnością skóry. Tak więc różnica między tymi dwoma przypadkami jest ogromna i lepiej się nie pomylić. Co to są rozstępy i jak powstają? To w skrócie takie paseczki, które powstają przez osłabienie włókien kolagenowych i elastyny w głębszych warstwach skóry. Mogą wystąpić niemal na całym ciele. W przypadku rozstępów mówimy też o ich dwóch rodzajach: świeżych czerwonych i białych, tak jakby zagojonych, w których nie występuje już stan zapalny. W sumie można je porównać do blizn, więc i tu szybka reakcja daje znacznie lepsze efekty. A dlaczego powstają? Czynników ponownie jest całe mnóstwo. Mogą być genetyczne, hormonalne, związane z szybkim wzrostem lub zmianą wagi, powstają też przy ciąży, a nawet przy silnym i długotrwałym stresie. I podsumowując powstawanie rozstępów i celulitu, to trzeba zwrócić uwagę na pewną kwestię. Nie są one wynikiem zaniedbania się. Większość czynników nie jest nawet zależna od naszej woli, więc mając takie zmiany, nie obwiniajcie się. Jak dbać o skórę z rozstępami i celulitem? Najskuteczniejsze będzie oczywiście wyeliminowanie źródła problemu i zabiegi, jednak zajmuję się pielęgnacją domową, więc to na tym się skupię. Niestety, ale kosmetyki nie są aż tak skuteczne i stanowią przede wszystkim wsparcie innych działań, co nie znaczy, że nie warto, bo stan skóry można poprawić, polepszyć lub utrzymać efekty zabiegów. Szczotkowanie na sucho.
Pewnie wiele z Was o tym słyszało. To bardzo fajna i skuteczna metoda na walkę z przede wszystkim celulitem. Efekty w postaci poprawy elastyczności pojawiają się też dość szybko. Z czasem skóra staje się sprężysta i wygładzona. Jednak nie jest to metoda pozbawiona wad, ale o tym za chwilę. Szczotkowanie na sucho polega na masowaniu skóry specjalną szczotką. Są dość popularne i znajdziecie je nawet w Rossmannie. Masaż wykonujemy przed prysznicem i poruszamy szczotką zawsze w kierunku serca, czyli gdy masujemy uda, kierunek jest od kolana do brzucha. Nie dociskamy szczotki i staramy się, aby ruchy nie były bolesne. I jak mówiłam, to nie jest metoda idealna, ponieważ nie można z niej korzystać na przykład w przypadku kruchych naczynek. Niestety bardzo łatwo je wówczas uszkodzić. Podobnie jest ze wszelkimi bańkami. Więc co zostaje dla osób z cieńszą i wrażliwą skórą? Można poszukać na przykład masażera z wypustkami, który będzie znacznie delikatniejszy. Może być nawet taki do twarzy, byle nie miał igiełek. Możecie też po prostu masować skórę dłońmi podczas wcierania balsamów. I do nich też niedługo przejdziemy. W każdym razie, zanim zaczniecie szczotkować, to zapoznajcie się z przeciwwskazaniami, aby nie pogorszyć sytuacji. Chociaż efekty tej metody kuszą, to można się na niej nieźle przejechać i żałować. Pytanie dla uważnych. Wybierzcie jakiś element swojego ciała, który Wam się podoba i napiszcie, co to takiego. Po prostu, co Wam się w Was spodoba? Może piegi, może kręcone włosy? Jestem ciekawa, z czego jesteście dumni. Ale wróćmy już do tematu. Pielęgnacja i kosmetyki. Jak już mówiłam, nie są jakieś super skuteczne, ale potrafią pomóc. Przede wszystkim wtedy, gdy na przykład rozstępy są jeszcze świeże, czerwone. Wtedy trzeba je nawilżać ile to możliwe i wykonywać przy tym masaż dłońmi. Czy balsamy antycellulitowe i przeciw rozstępom mają sens? Mają. Tylko tutaj jest podobnie jak z wcierkami do skóry głowy. Sama wcierka bez masażu da gorszy efekt niż samo masowanie bez wcierki. Ale dobrze dobrany produkt plus masaż będzie skuteczniejszy. Tak więc w balsamach szczególnie warto szukać na przykład kofeiny, retinolu, kwasów, wąkroty azjatyckiej, kasztanowca, olejku lawendowego i cynamonowego, arniki, miłorzębu japońskiego czy alg. Do dowolnego balsamu możecie dodać też oleje i najskuteczniejszy będzie przede wszystkim z dzikiej róży i wiesiołka. Oczywiście gotowce też są i trochę o nich opowiem. W ogóle przyznam się Wam, że przez jakiś czas jedną nogę smarowałam zwykłymi balsamami, a drugą typowo antycellulitowymi. Efekty nie są takie, żeby dało się je złapać na zdjęciu, ale w dotyku czuję różnicę. Co prawda małą, ale jest, szczególnie jeśli chodzi o jędrność. Co do samych produktów, to najskuteczniejszym balsamem na rozstępy jest chyba ten z Inimini. Jest drogi, nie zaprzeczam, ale jest też świetny, szczególnie dla kobiet w ciąży. Producent ma na swojej stronie fajnie i przystępnie zaprezentowane badania tego produktu, więc możecie też o nim więcej poczytać. Drugim i moim zdaniem niedocenionym produktem jest balsam Sylveco. Zawiera sporo oleju z wiesiołka, ekstrakty, odżywcze masło kakaowe, mocznik i betulinę.
Tu przy okazji wspomnę, że to połączenie składników jest również skuteczne przy łuszczycy, dlatego uważam ten produkt za wyjątkowy i może rozwiązać niejeden problem. Dość podobny jest jeszcze balsam z wianka. Też zawiera wspomniany olej z wiesiołka, ale i olejek cynamonowy, czyli znów takie podręcznikowe składniki. W ogóle Sylveco mało chwali się tym wiesiołkiem, a to naprawdę genialny składnik. To tak jakbyście mieli iPhone'a i zaklejali logo. Ale dobra, kolejny produkt, czyli masełko Eveline z serii Beauty and Glow. Jest bardzo gęste, pachnie cytrusowo i nie jest typowym masłem, bo ładnie się wchłania, jak gęsty balsam. Nie zawiera jednak zbyt wielu topowych składników, więc nie dawałam mu większych szans, ale faktycznie troszkę wygładzał i nie mogę temu zaprzeczyć. Jak wspominałam, bardzo skuteczny jest również retinol. Niestety nie znam żadnego sensownego produktu do ciała z tym składnikiem, ale spokojnie możecie użyć takiego retinolu, jakiego używacie do twarzy. Nie polecam jednak inwestowania w lepsze i droższe produkty, bo to wręcz te tańsze, tłustsze mogą sprawdzić się lepiej. Tylko, co bardzo ważne, dokładnie czytajcie składy, bo retinol to chyba najbardziej skrzywdzony marketingowo składnik. Zamiast retinolu możecie dostać najmniej aktywną pochodną czy pseudozamienniki. Dlatego lepiej sięgnąć na przykład po The Ordinary, Skinmal czy ewentualnie Nacomi. Ale je proponuję tylko jeśli złapiecie na promocji, bo nie jest jakieś turbo wydajne. Oczywiście używając retinolu zawsze pamiętamy o budowaniu tolerancji, zaczynaniu od najniższych stężeń i obowiązkowo o ochronie przeciwsłonecznej. Przy okazji też wspomnę, że jeśli macie jakieś serum, które na twarzy jest na przykład za mocne, czego nie lubicie, albo kończy się jego termin ważności, to może okazać się w porządku na przykład na uda. Chociażby podstawowa witamina C często się lepi i może podrażniać, a na udach może okazać się świetna. Tak samo jak jakieś serum kofeinowe. Może szczypać na buzi, a być genialne na celulit i rozstępy. Dajcie znać, czy podoba Wam się, że poruszam takie troszkę trudniejsze tematy. A jeśli interesuje Was retinol, to mam o nim cały odcinek. Dziś się z Wami żegnam. Buziaki, pa!